Witam panią.
Dzień dobry.
Spotykamy się na kolejnym spotkaniu członków Klubu Integracji Europejskiej w ramach cyklicznych spotkań Poranna kawa z ekspertem. Pani poseł w dniu dzisiejszym miała okazję wygłosić krótkie przemówienie. Nie mogę nie zapytać, o jakiej tematyce i czego dotyczyło.
Ja przede wszystkim jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam posłuchać ekspertów, którzy dzisiaj tutaj przedstawiali swoje prezentacje, bo były one niezwykle ciekawe i to pokazuje, jak ważna rola jest ekspertów w naszym życiu, w naszym funkcjonowaniu. Mówię w naszym, również tym, którym ja na co dzień się zajmuję, czyli politycznym. Mówiłam dzisiaj właśnie tutaj o tym, jak ważne jest docenienie pracy i przedsiębiorców w całym polskim systemie gospodarczym, że dzisiaj tak naprawdę brakuje nam rozwiązań, które wspierałyby przedsiębiorczość, które wychodziłyby naprzeciw oczekiwaniu, upraszczały funkcjonowanie. Mówiliśmy o tym, jak często zmieniał się system podatkowy, jak dużo powstało nowych aktów prawnych, jak mało czasu przedsiębiorcy otrzymują na to, ile w ogóle otrzymują ten czas, żeby te zmiany wdrażać. Niektóre zmiany są wprowadzane w taki sposób, że właściwie nie ma jasności co do tego, jak przedsiębiorcy powinni się do tego ustosunkować i jakie powinni rozwiązania wdrożyć w swoich przedsiębiorstwach i wobec swoich pracowników. Tak nie powinno być, bo niepewność wpływa na obniżenie poziomu inwestycji w Polsce, na to, że przedsiębiorcy nie decydują się na rozwój swoich firm, chociaż są na to przygotowani, tylko tak naprawdę nie wiedzą, co przyniesie im jutro. Państwo powinno być partnerem dla przedsiębiorców, jeżeli chodzi o ich możliwości rozwoju, a nie jakimś takim podejrzliwym kontrolerem, który każdą inicjatywę bierze pod lupę i się jej przygląda, kwestionując, czy jest ona właściwa i czy powinna mieć miejsce. Mówiliśmy tutaj o rozwiązaniach, które są nam potrzebne. Mówiliśmy o tym, że podatki przedsiębiorcy powinni płacić dopiero w momencie, kiedy otrzymają opłatę za wykonaną usługę, kiedy zostanie opłacona faktura. I to jest bardzo istotne, tak? My dzisiaj musimy jako przedsiębiorcy często pokrywać zobowiązania, za które jeszcze nie otrzymaliśmy wynagrodzenia. I tutaj szereg takich rozwiązań, o których mówimy. Mówimy o tym, że urzędy skarbowe to powinny być po prostu takie punkty doradztwa, pomocy, a nie właśnie takiego patrzenia na przedsiębiorcę jako kogoś podejrzanego, który realizuje swoje działania. To musi się absolutnie zmienić. Państwo musi być bardziej życzliwe i otwarte na przedsiębiorców. Bez przedsiębiorczości polska gospodarka nie będzie dobrze funkcjonowała. Dzisiaj sobie jasno to mówiliśmy. Mówiliśmy o ważnym udziale ekspertów w życiu politycznym, bo to politycy tworzą dzisiaj ramy prawne, które już następnego dnia obowiązują nas wszystkich. Więc ten dialog powinien być na wysokim poziomie, te rozmowy powinny być nawet kilkustronne, ale właśnie po to, by funkcjonowało się jak najlepiej, zarówno w państwie, jak i przedsiębiorcom, Bo to jest po prostu potrzebne. Taka synergia jest niezbędna do tego, żebyśmy mogli osiągać jak najwyższe te poziomy gospodarcze.
Czy Pani zdaniem powinno być więcej takich warsztatów, takich szkoleń, tak jak w dniu dzisiejszym, ponieważ tak jak sama pani poseł wspomniała, że z dnia na dzień przepisy prawne wchodzą i przedsiębiorcy nie są w stanie na czas za nimi nadążać, a jednak nieraz tego typu szkolenia jak dzisiaj są potrzebne.
One są bardzo potrzebne i ja bardzo doceniam wszystkie takie inicjatywy. Tę inicjatywę trzeba nazwać inicjatywą oddolną. Przedsiębiorcy zrzeszają się w ramach klubu i sobie wzajemnie pomagają, wymieniają się doświadczeniami. Takie platformy są niezbędne, ale nie tylko powinny być to oddolne inicjatywy. Władza też powinna wychodzić naprzeciw oczekiwaniom, powinna pomagać, powinna konsultować przepisy, które chce wdrażać. Jak je wdraża, to powinna być otwarta na to, żeby wytłumaczyć, co i jak ma funkcjonować. Dzisiaj tego w ogóle nie ma, więc ja doceniam takie inicjatywy oddolne, natomiast uważam, że gdzie indziej powinny być rozłożone akcenty i mam nadzieję, że będziemy w stanie to po prostu zmieniać, wychodząc właśnie naprzeciw oczekiwaniom przedsiębiorczyń i przedsiębiorców, którzy dzisiaj tutaj o tym też mówili. Ja myślę, że kwestie samych ekspertów też są bardzo istotne. Nikt nie ma takiego doświadczenia, nikt nie ma takiej praktyki jak osoby, które na co dzień prowadzą własne działalności. I to jest nam bardzo potrzebne, żeby słuchać tych osób, żeby korzystać z tych doświadczeń, żeby nie wymyślać koła i nie popełniać tych samych błędów, co już kilkakrotnie zostały popełnione. Więc tutaj rola osób, które tworzą te firmy, tworzą te biznesy, jest niezwykle ważna i powinna po prostu zostać dobrze wykorzystana.